Cześć, z tej strony Adrian z A T V Otwock. Chciałem dzisiaj pokazać C F Moto tysiąc Overland w wersji indywidualnej. Słuchajcie, mm, klient dał nam wolną, wolną rękę, powiedział: zróbcie tak, żebym się wyróżniał spośród wszystkich innych quadów. Mianowicie Overland, zmienione zderzaki z fabrycznych na customowe, e, dołożony karnister, gaśnica, tuba narzędziowa, e, hermetyczna na telefon czy na dokumenty, bardzo fajna opcja w teren. E, wyciągarka przednia jest Husar Wincha cztery i pół tysiąca L B S A. E, osłony podwozia aluminiowe, które ochraniają rant i zachodzą tutaj na próg, tak jak widzicie. E, wyciągarka, mówię, tak jak, y, przeniesiona została przód na tył. Zaraz zresztą zobaczycie, jak wygląda, e, cała platforma. E, tylna wyciągarka jest również sterowana z pilota na bezprzewodowo, także jeśli macie łódkę, skuter wodny, to spoko opcja sobie to wciągać. Zderzak tylny zmieniony, ledy do podświetlania, końcówka wydechu również jest zamontowana, żeby lepiej brzmiał silnik V. Kufer jest zmieniony na mniejszy niż tamten fabryczny, bo fabryczny wiecie, że to jest, e, można dwie osoby tam zmieścić. Zamontowany lift zawieszenia, który podnosimy go o pięć centymetrów. Zamontowano również dystanse pięćdziesiątki, także mega szeroko i wysoko. Oczywiście polakierowane też są bedlocki, e, g-, z niebieskich na grafitowe. Dzięki firmie U K Renowacja Felg, lakiernia proszkowa z Otwocka. Polecamy. E, zamontowane, e, manetki grzane z kciukiem, e, czujnik temperatury wody, czujnik temperatury paska, mocowanie na telefon, przycisk od wyciągarki na tył jest dodatkowy. E, Quad został blokowany, pełna moc H L, również limiter zniesiony na biegu L. E, oraz, słuchajcie, wykonany jest, e, przegląd po stu kilometrach, żeby klient, e, dopiero przyjeżdżał przy tysiąc sto, a szczególnie, że klient jest z daleka, jest ze Starogardu Gdańskiego, więc spoko opcja zamówić u nas quada i żebyśmy zrobili sto kilometrów, e, tym pojazdem. I na koniec zamontowany został jeszcze, em, pług firmy Shark, e, do osłon aluminiowych, także widzicie, da się przez osłony aluminiowe, kwestia po prostu wymierzenia, zrobienia dziury, zamontowania i macie. Dajcie znać, e, w komentarzu, jak Wam się podoba wersja taka indywidualna. E, takie indywidualne wersje, słuchajcie, będziemy, e, cały czas tworzymy. Wystarczy do nas napisać, wysyłamy Wam, e, listę wyposażenia dodatkowego. Również, e, od, od jakiegoś czasu również wysyłamy również zmianę kolorów nadwozia pojazdu oraz zmiany właśnie tych, e, rantów felg, kolorów felg. Także będziecie mogli sobie konfigurować również kolorystykę swojego pojazdu. E, zróbmy to inaczej niż wszyscy, bądźmy indywidualni, szczególnie, że to Wam ma się quad podobać i mieć oczywiście, y, coś fajnego niż wszyscy. Także dajcie znać, proszę bardzo, w komentarzu, jak Wam się podoba taka wersja Overland, wersja indywidual. E, e, I zapraszamy do skorzystania z, z naszej oferty. Zostawcie koniecznie suba, dajcie serduszko, e, i wbijajcie na naszego face'a, bo tam naprawdę codziennie coś się dzieje, codziennie z życia C F Moto od techniki. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć, hej!